Anka opowiadała o swojej chrześnicy, Natalce. dwanaście lat, aparat na zębach, uśmiech, co rozwala system. Kolonie. Każde dziecko dostaje loda. Każde oprócz niej, bo wielka pani Jadwiga, ta z wieczną miną, jakby ktoś jej pod buta szkło wsadził, mówi: ty nie możesz, masz aparat na zębach. Natalka z tym dziecięcym błyskiem walczy. Ale proszę pani, ja mogę. Orto mi pozwolił. A ona? Kamienna twarz, zero serca. Powiedziałam nie. I tu weszłyśmy my. W duchu, bo tak naprawdę każda kobieta w takiej chwili siedzi obok Natalki. Każda pamięta, jak ktoś jej kiedyś powiedział nie, bo nie. I wiesz co? Dzieciaki patrzą, buczą, a Natalka siedzi z pustymi rękami. Dziewczynka, której odebrano coś małego, ale ważnego, a my wszystkie wiemy, to się zapisuje na sercu. Ale wszechświat ma poczucie humoru. Wieczorem kolacja, sala długa jak w Hogwarcie, cisza. Pani Jadwiga bierze wazę, chce zrobić show powagi i jeb. Sztuczna szczęka ląduje w talerzu z zupą. Grochówka fontanną na obrus. Pan Romek przy pianinie prawie się przewraca. A Natalka? Natalka siedzi spokojnie, prostuje plecy, błysk aparatu w świetle lamp i tylko szepcze pod nosem. No widzisz, Jadziu, karma jest szybsza niż chłop, co rano ucieka z twojego łóżka. I wtedy cała sala pękła ze śmiechu. Sprawiedliwość się wydarzyła. Bez zemsty, bez wrzasku. Po prostu życie stanęło po stronie dziewczyny.